Ręce Mary drżały, gdy liczyła monety, a brat, kasjer, skrzyżował ramiona i westchnął z niecierpliwością. Proszę pani, to nie jest bank, mruknął. Wszystkie spojrzenia skierowały się na nią, a Liam, mały chłopiec trzymający pudełko ciastek, które zwykle kupowała jego mama, zamarł w bezruchu. Zanim Mary zdążyła wypowiedzieć choćby słowo, napiętą atmosferę przerwał głęboki, stanowczy głos. Dość tego. Nikt nie mógł sobie wyobrazić, że mężczyzna stojący za nimi zmieni wszystko. Zanim jednak przejdziemy dalej, powiedz nam, skąd oglądasz ten film? Czy wierzysz, że życzliwość może zmienić świat? Jeśli tak, zapisz się już teraz, ponieważ jutro mamy dla ciebie kolejną poruszającą historię. Mary, ubrana w swój zwykły strój, znoszoną, ale nieskazitelnie czystą sukienkę, szła pewnym krokiem, trzymając małą torebkę z monetami w kieszeni. Liam, mający zaledwie osiem lat, mocno trzymał ją za rękę, a jego oczy błyszczały z ciekawości i niewinności, gdy patrzył na imponującą fasadę sklepu. Słońce mocno świeciło na ciche ulice, rozlewając złote i delikatne światło na ziemię. Mary i jej wnuk Liam szli w kierunku targu, a lekki wiatr poruszał liśćmi drzew, przynosząc chwilową świeżość, która łagodziła południowy upał. Automatyczne drzwi otworzyły się z lekkim sykiem, zapraszając ich do środka. W sklepie panował ruch. Kupujący przemierzali alejki, wózki hałasowały na linoleum, a kasjerzy wydawali rytmiczne dźwięki. Dla wielu był to zwykły dzień. Dla Mary każda wizyta w sklepie była precyzyjnym zadaniem, delikatną równowagą między tym, co było konieczne, a tym, co mogło być luksusem. Prowadziła Liama alejkami, palcami delikatnie przesuwając po etykietach cenowych i w myślach obliczając budżet. Worek ryżu, karton mleka, bochenek chleba, podstawowe produkty, nic więcej. Każdy produkt wybierała starannie, ponieważ jeden błąd oznaczałby rezygnację z czegoś innego w ciągu tygodnia. Ale Liam został przyciągnięty przez kolorowe opakowania na półkach, zatrzymując wzrok na smakołykach, których rzadko miał okazję spróbować. Kiedy dotarli do alejki z ciastkami, jego małe stopy nagle się zatrzymały. Na drugiej półce stało opakowanie czekoladowych ciastek zapakowanych w niebiesko-białe opakowanie, tej samej marki, które kupowała mu mama. Twarz Liama rozjaśniła się. Babciu, to są te, które mama mi kupowała. Możemy je wziąć? Zapytał, a jego głos był pełen nadziei i emocji. Serce Mary ścisnęło się na dźwięk imienia Emilii, jej ukochanej córki i matki Liama. Minęły już dwa lata od wypadku, który ją zabrał, ale jej obecność była nadal żywa w najprostszych szczegółach codziennego życia.
Widok tego pudełka ciastek przywołał lawinę wspomnień, zarówno radosnych, jak i bolesnych. Zawahała się, patrząc na przedmiot w rękach chłopca. Nie było to coś niezbędnego, w przeciwieństwie do ryżu czy mleka. Budżet był zbyt napięty, naprawdę zbyt napięty. Ale kiedy spojrzała na twarz Liama, na niewinny błysk w jego oczach, tak podobny do oczu Emily, przypomniała sobie obietnicę złożoną córce. Zrobi wszystko, aby chronić szczęście wnuka, aby oszczędzić mu ciężaru trudności. Po długiej przerwie Mary uśmiechnęła się i włożyła pudełko do wózka. Oczywiście, kochanie, powiedziała, ukrywając niepokój w sercu. Liam uśmiechnął się, nie wiedząc o cichym poświęceniu, którego właśnie dokonała. Idąc do kasy, Mary ścisnęła w dłoni małą torebkę z monetami, mając nadzieję, że to, co ma, wystarczy. Nie wiedziała jednak, że los szykuje im tego dnia niespodziankę. Mary podeszła ostrożnie do lady. Serce biło jej szybciej niż zwykle. Policzyła wcześniej monety, ale strach, że się pomyliła, wywołał falę niepokoju. A jeśli to nie wystarczy? Odgoniła te myśli i zaczęła układać produkty na taśmie, uważając, aby nic nie upuścić. Liam, wciąż trzymając pudełko ciastek, położył je na ladzie obiema rękami, patrząc na babcię z uśmiechem pełnym oczekiwania. To są ciastka, które zawsze kupowała mama, powiedział radośnie, głosem pełnym czułości i tęsknoty. Brad, kasjer, mężczyzna w średnim wieku, ledwo na nich spojrzał, skanując produkty szybkimi, niecierpliwymi ruchami. Jego palce nerwowo stukały o ladę, czekając, aż Mary zapłaci. Kiedy wyjęła torebkę z monetami, jego wyraz twarzy zmienił się. Wypuścił głośne, przesadzone westchnienie. Monety? Poważnie? Mruknął, krzyżując ręce. To nie jest bank, proszę pani. Ręce Mary drżały lekko, gdy otwierała torebkę, a jej pomarszczone palce przeszukiwały nieliczne monety, które miała. Robiła to już wiele razy, ale pod krytycznym spojrzeniem Brada każdy jej gest wydawał się powolny i niezdarny. Potrząsnął głową z irytacją w głosie. Nie umiesz liczyć, prawda? Powinnaś była policzyć te monety w domu, zanim tu przyszłaś. Zatrzymujesz wszystkich. W kolejce za nią zaczęły rozchodzić się szepty. Mary poczuła, jak robi jej się gorąco i próbowała przyspieszyć, ale ciężar zawstydzenia sprawił, że jej ręce drżały jeszcze bardziej. Przepraszam, wymamrotała niemal niesłyszalnie. Brad wybuchnął sarkastycznym śmiechem. Przepraszam, nie wystarczy, proszę pani. Następnym razem proszę przynieść kartę, jak normalni ludzie.
Mężczyzna stojący w kolejce za nią zrobił krok do przodu. Hej, to nie jest konieczne. Niech zapłaci, kiedy będzie mogła. Brat przewrócił oczami. Możesz sam policzyć te monety, kolego. W międzyczasie spróbuję popchnąć kolejkę do przodu. Liam spojrzał na babcię, dostrzegając napięcie, ale nie rozumiał, dlaczego mężczyzna był tak okrutny. Delikatnie pociągnął Mary za rękaw. Wszystko w porządku, babciu, nie smuć się, szepnął łagodnie. Mary przełknęła łzy i kontynuowała liczenie, ale kiedy dotarła do ostatnich monet, zdała sobie sprawę z rosnącym strachem, że nie ma wystarczającej ilości. Serce jej zamarło. Wzięła głęboki oddech i spojrzała na Liama, który wciąż patrzył na ciastka z nadzieją w oczach. Myślę, że lepiej zostawić ciastka, powiedziała, wymuszając uśmiech, tylko pozostałe rzeczy. Liam zawahał się, ale wkrótce skinął głową, głosem stanowczym pomimo rozczarowania w oczach. W porządku, babciu, i tak nie miałem zbytniej ochoty na ciastka. Serce Mary pękło. Wiedziała, że chłopiec próbuje ją chronić, oszczędzając jej poczucia winy. Brat podniósł pudełko ciastek z przesadnym gestem i odrzucił je na bok. Teraz może uda nam się ruszyć z tej kolejki, mruknął w końcu. Mary trzymała głowę spuszczoną, walcząc o zachowanie spokoju, podczas gdy ciężar upokorzenia ciążył na niej. A potem, kiedy myślała, że nie może poczuć się już bardziej poniżona, spokojny, głęboki i stanowczy głos przeciął powietrze. Dość tego! Mary w końcu podniosła wzrok. Z kolejki wyszedł mężczyzna, wysoki i spokojny, ubrany w czarny płaszcz i okulary przeciwsłoneczne. Jego obecność zmieniła atmosferę w sklepie. Słowa zostały wypowiedziane z opanowaniem, intonacją wymagającą uwagi, bez podnoszenia głosu. W kasie zapadła cisza, jak fala na spokojnej wodzie. Chociaż nie podniósł głosu, w jego tonie było coś, coś stanowczego i niezachwianego, co sprawiło, że nawet brat zamilkł. Brat odwrócił się do niego, przewracając oczami. Kim pan jest? Jej prawnik, odpowiedział mężczyzna z uśmiechem, próbując zachować kontrolę nad sytuacją. Mężczyzna powoli zdjął okulary, odsłaniając twarz, którą wielu rozpoznałoby w mgnieniu oka. Jego wyraz twarzy był spokojny, ale oczy były bystre i skupione. Nie, odpowiedział pewnym głosem, tylko ktoś, kto nie toleruje braku szacunku. W tłumie rozległ się szmer. Ktoś powiedział na tyle głośno, że wszyscy usłyszeli.
Chwila, czy to Keanu Reeves? Uśmiech Brada zniknął, a jego postawa zesztywniała, gdy rozpoznał to imię. Otworzył lekko usta, ale nie wydobyło się z nich żadne słowo. Keanu zrobił krok do przodu. Zawsze tak traktujesz swoich klientów? Czy dzisiaj jest jakiś wyjątkowy dzień? Brad przełknął ślinę, wyraźnie zaskoczony. Proszę pana, ja tylko próbuję, żeby kolejka posuwała się do przodu, ona wszystkich opóźnia. Keanu przechylił głowę. Ona płaci tak jak wszyscy inni. Co daje ci prawo tak ją traktować? Brad nie wiedział, co odpowiedzieć. Szepty w kolejce nasiliły się. Klienci nie byli już tylko widzami, byli świadkami. Po raz pierwszy tego popołudnia Mary poczuła coś więcej niż wstyd. Poczuła nadzieję. W powietrzu zawisła napięta cisza, podczas gdy Brad próbował znaleźć odpowiedź. Rozejrzał się wokół, szukając wsparcia wśród czekających klientów, ale spotkał tylko potępiające spojrzenia. Ciężar własnych słów zaczynał zbierać swoje żniwo. Keanu Reeves, wyprostowany i spokojny, wpatrywał się w Brada. Nie było w nim gniewu ani krzyków, tylko cicha i stanowcza powaga. Ona płaci tak jak wszyscy inni, powtórzył Keanu. Co daje ci prawo traktować ją inaczej? Brad wydał z siebie nerwowy śmiech, wciąż próbując ocalić swoją dumę. Słuchaj, mówię tylko, że ona za długo to robi. To nie jest sprawiedliwe wobec innych klientów. Keanu skrzyżował ramiona. Sprawiedliwe? Niesprawiedliwe jest poniżanie babci na oczach wnuka tylko dlatego, że płaci monetami. Niesprawiedliwe jest sprawianie, że ktoś czuje się mały, kiedy jedyne, czego chce, to kupić jedzenie. W kolejce rozległ się pomruk zgody. Ktoś skinął głową, ktoś inny szepnął: ma rację. Brad poruszył się niespokojnie, tracąc pewność siebie. Keanu zwrócił się do Mary z łagodnym wyrazem twarzy, patrząc na kilka produktów, które pozostały na ladzie. Jego wzrok padł na pudełko ciastek, które tak bardzo chciał Liam. Bez wahania wziął je i położył razem z innymi produktami. Te ciastka wyglądają pysznie, powiedział z ciepłym uśmiechem. Myślę, że zdecydowanie powinny dziś trafić do waszego domu. Mary otworzyła usta, ale nie wydobyło się z nich żadne słowo. Spojrzała na Keanu, a potem na Liama, który patrzył na niego szeroko otwartymi oczami, zachwycony. No ale ja, zaczęła Mary. Jej głos zaczął drżeć. Keanu podniósł rękę, delikatnie ją przerywając. Żadnych ale. To nie jest jałmużna, to tylko odrobina uprzejmości.
Zwrócił się do Brada stanowczym tonem. Anuluj ten zakup, zacznijmy od nowa. Brad mrugnął zdezorientowany. Anulować? Keanu skinął głową z przekonaniem. Ja za to zapłacę. A skoro już tu jesteśmy, zróbmy coś lepszego. Zwrócił się do Mary i Liama. Weźmy inny wózek, prawdziwy. Oczy Liama zabłysły z podekscytowania. To znaczy, że możemy wziąć więcej rzeczy? Keanu uśmiechnął się. Nie tylko więcej. Wszystko, czego potrzebujecie. Mary potrząsnęła głową, ogarnięta emocjami. Nie mogę, to niemożliwe. Keanu położył delikatnie dłoń na jej ramieniu. Tak wiele zrobiłaś dla Liama. Teraz twoja kolej, żeby ktoś zrobił coś dla ciebie. Liam spojrzał na nią z nadzieją. Możemy, babciu, proszę, proszę. Łzy napłynęły Mary do oczu. Lata walki, poświęcenia i wysiłku, aby przetrwać, a teraz nieznajomy, do tego sławny, oferował pomoc, nie oczekując niczego w zamian. Mary wzięła głęboki oddech, wzruszona i skinęła głową. Bardzo dziękuję z całego serca. Keanu skinął jej uspokajająco, wziął pusty wózek i powiedział: Dobra, mistrzu, ty idź pierwszy. To, co stało się potem, wydawało się snem. Keanu szedł z nimi alejkami, zachęcając Mary do wybrania tego, czego potrzebowała. Świeżych warzyw, artykułów spożywczych, a nawet kilku drobiazgów dla Liama. Upewnił się, że wzięła artykuły higieniczne, ciepłe ubrania i wszystko, co mogło się przydać. Za każdym razem, gdy się wahała, tylko uśmiechał się i mówił: no dalej, zasługujesz na to. Liam, niemal skacząc z radości, wybrał nową zabawkową ciężarówkę. Spojrzał na babcię w poszukiwaniu aprobaty. Kiedy ta skinęła głową, odwrócił się do Keanu z najszerszym uśmiechem na świecie. Dziękuję, panie Keanu. Keanu roześmiał się. Kiedy tylko zechcesz, kolego. Jeśli lubisz historię o aktach dobroci, zostaw numer dziewięć w komentarzach. Kiedy dotarli do kasy, wózek był pełen. Bardziej niż Mary mogła sobie wyobrazić. Tym razem nie było napięcia ani wstydu, tylko wdzięczność. Keanu osobiście zajął się płatnością, upewniając się, że wszystko przebiegło sprawnie. Nowa kasjerka, wyraźnie wzruszona tym gestem, szybko przepuściła produkty. Kiedy pojawiła się ostateczna suma, Keanu bez wahania podał kartę. Klienci stojący za nimi klaskali cicho, a niektórzy nawet ocierali łzy. Keanu potrząsnął głową. Nie chodzi o odwdzięczanie się, chodzi o pomaganie, kiedy możemy. Mary, wciąż trzymając Keanu za ramię, szepnęła. Nigdy nie będę w stanie się za to odwdzięczyć. Kiedy przygotowywali się do wyjścia, spojrzał na Brada po raz ostatni. Kasjer, który przez cały czas milczał, wyglądał teraz na głęboko zakłopotanego. Głos Keanu był spokojny, ale stanowczy.
Życzliwość to jedyna rzecz, która naprawdę zmienia świat. Pamiętaj o tym. Brat przełknął ślinę i skinął głową. Po raz pierwszy jego wyraz twarzy nie był obronny, ale refleksyjny. Mary, Liam i Keanu wyszli razem ze sklepu. Liam uśmiechał się, tuląc zabawkę, a Mary po raz ostatni ścisnęła dłoń Keanu. Kiedy dotarli na parking, Mary spojrzała na niego i powiedziała cicho: nie zmieniłeś tylko naszego dnia. Zmieniłeś nasze życie. Keanu uśmiechnął się. Taki był plan. Drzwi sklepu zamknęły się za nimi, a Mary niosła torby cięższe niż zwykle, ale po raz pierwszy od dawna ten ciężar wydawał się lekki. Liam trzymał mocno małą ciężarówkę w jednej ręce, a pudełko ciastek w drugiej, podskakując lekko podczas spaceru. Keanu szedł za nimi, z cichym ciepłem w oczach, obserwując babcię i wnuka, którzy teraz nieśli coś, czego od dawna brakowało – ulgę. W środku sklepu energia się zmieniła. Klienci, którzy byli świadkami tej sceny, nie byli już tylko kupującymi, ale częścią czegoś większego. Brat stojący za kasjerem patrzył na ladę, jakby widział ją po raz pierwszy. Upokorzył starszą panią na oczach wnuka. Był okrutny, niecierpliwy, pogardliwy. Kobieta stojąca na czele kolejki ocierała łzy, a mężczyzna, który wcześniej wydawał się niecierpliwy, teraz kiwał głową z podziwem. Ale zamiast gniewu Keanu Reeves zaoferował mu coś znacznie potężniejszego – lekcję. Z ściskiem w gardle brat odwrócił się i cicho poszedł na zaplecze, znikając między półkami. Mary odwróciła się do Keanu, wciąż wzruszona. Nie mogę w to uwierzyć. Nikt nigdy nie zrobił dla nas czegoś takiego. Keanu uśmiechnął się łagodnie. Czasami życie stawia nas we właściwym miejscu, we właściwym czasie. Dzisiaj tym miejscem było tutaj. Liam pociągnął Keanu za rękaw. Panie Keanu! Keanu ugiął kolana, aby znaleźć się na wysokości chłopca. Tak, przyjacielu? Liam powiedział cichym głosem pełnym podziwu. Jesteś jak prawdziwy bohater. Keanu roześmiał się, potrząsając głową. Wiesz, Liam, prawdziwi bohaterowie nie są tylko w filmach. To ci, którzy dbają o ludzi, których kochają, tak jak twoja babcia dba o ciebie każdego dnia. Liam spojrzał na Mary, ściskając jej dłoń jeszcze mocniej, podczas gdy w pobliżu rozległy się powolne oklaski. Keanu odwrócił się i zobaczył kilku klientów zgromadzonych na zewnątrz z twarzami rozpromienionymi podziwem. W ciągu kilku chwil oklaski narastały, rozbrzmiewając echem na parkingu.
Brawo, Keanu! Krzyknął ktoś. Inny głos dodał, świat potrzebuje więcej takich ludzi jak ty. Mary otarła łzę z policzka, gdy podeszła do niej starsza pani, ściskając jej dłoń. Moja droga, zasługujesz na całą tę życzliwość. Dbaj o tego chłopca i pamiętaj, nigdy nie jesteś sama. Głos Mary załamał się, utknął w gardle. Dziękuję, wyszeptała. Brad pojawił się ponownie, ale jego zwyczajowa arogancja zniknęła. Podszedł powoli do Mary, wahając się, zanim przemówił. Ja, przepraszam, powiedział cichszym głosem niż wcześniej. Nie powinienem był tak cię traktować, myliłem się. Mary przyglądała mu się przez dłuższą chwilę, po czym skinęła głową na znak przebaczenia. Każdy ma gorsze dni, powiedziała łagodnie. Po prostu staraj się być lepszy. Brad przełknął ślinę. Idę już. Później kierownik sklepu, który był świadkiem całej sytuacji, ogłosił nową inicjatywę szkoleniową dla pracowników, skupioną na empatii i szacunku. Zdeterminowany, by naprawić swoje zachowanie, Brad zgłosił się do poprowadzenia sesji. Minęło kilka dni od tego niezapomnianego popołudnia w sklepie, ale Mary nadal czuła, że to nie jest sen. Za każdym razem, gdy otwierała spiżarnię, teraz wypełnioną większą ilością jedzenia niż kiedykolwiek marzyła, ogarniała ją fala wdzięczności. Liam był szczęśliwszy niż kiedykolwiek, bawiąc się nową ciężarówką i delektując się ciastkami, które kupowała mu mama. Jego śmiech wypełniał małe mieszkanie, a Mary chciała zachować ten dźwięk na zawsze. Kiedy odkładała ostatnie zakupy, zadzwonił telefon. Mary zawahała się. Rzadko ktoś do niej dzwonił. Z lekkim zmarszczeniem odebrała słuchawkę. Hello? Cześć Mary, tu Keanu. Jego głos sprawił, że omal nie upuściła telefonu. Keanu? Wykrztusiła z zaskoczeniem. Ja nie spodziewałam się, że się odezwiesz. Głos Keanu pozostał ciepły i stanowczy. Mam nadzieję, że ty i Liam macie się dobrze. Mary usiadła, wciąż nie mogąc uwierzyć. Tak, mamy się dobrze. Nie wiem, jak ci dziękować. Zrobiłeś już więcej, niż kiedykolwiek będę w stanie ci się odwdzięczyć. Nie musisz mi się odwdzięczać, powiedział łagodnie Keanu. Zadzwoniłem, żeby ci coś powiedzieć. Mary ścisnęła telefon mocniej. Rozmawiałem z kilkoma osobami i postanowiliśmy zrobić dla was coś więcej, kontynuował Keanu. Chcę opłacić edukację Liama. Będzie miał dostęp do najlepszych możliwości, jakie możemy mu zaoferować. Mary zaparło dech w piersiach. Ja nie wiem, co powiedzieć. Nie musisz nic mówić, po prostu to przyjmij.
Powiedział z uśmiechem. Liam jest błyskotliwym dzieckiem i chce mieć pewność, że będzie mógł realizować swoje marzenia. Łzy napłynęły Mary do oczu. Tak wiele nocy spędziła, martwiąc się o przyszłość, zastanawiając się, czy uda jej się zapewnić Liamowi życie, na jakie zasługuje, a teraz zupełnie nieoczekiwanie otrzymała odpowiedź. Keanu, to niewiarygodne, wyszeptała. Nie wiem, jak ci dziękować. Już podziękowałaś, odparł, będąc wspaniałą babcią, jaką jesteś. Mary nie miała pojęcia, że jeden z klientów marketu nagrał moment, w którym Keanu stanął w jej obronie. Film szybko rozprzestrzenił się w mediach społecznościowych i pojawiły się tysiące komentarzy. To jest przykład, którego potrzebuje świat. Keanu Reeves to anioł na ziemi. To przypomina mi, żeby być milszym w codziennym życiu. Inspirowany działaniami Keanu, sklep również przeszedł zmiany. Kierownik ogłosił nowe szkolenia dla pracowników skupiające się na empatii i szacunku dla klientów. Brad, zdeterminowany, aby się poprawić, zgłosił się na ochotnika do poprowadzenia sesji szkoleniowych. Co więcej, pewnego popołudnia osobiście odwiedził Mary. Nie wiedziałem, przez co przechodziłaś, przyznał szczerze. To nie jest wymówka, ale chcę, żebyś wiedziała, że staram się być lepszym człowiekiem. Mary uśmiechnęła się łagodnie. To wszystko, co można zrobić. Kilka tygodni później Mary i Liam siedzieli na ławce w parku, obserwując złoty zachód słońca na horyzoncie. Liam kopał nową piłkę nożną, jedną z niewielu rzeczy, które wybrał podczas zakupów z Keanu. Kiedy biegł, jego śmiech unosił się na wietrze. W pobliżu zatrzymał się czarny samochód. Keanu wysiadł swobodnie, trzymając w rękach małą paczkę. Mary przestraszyła się, ale uśmiechnęła się, widząc go. Cześć, Mary, powiedział z ciepłym uśmiechem. Pomyślałem, że tobie i Liamowi się spodoba. Wręczył jej paczkę. W środku były oprawione zdjęcia, migawki z tego dnia na targu, jedno z Mary i Liamem przy kasie, drugie z Keanu klęczącym i rozmawiającym z chłopcem, a ostatnie z nimi trzema uśmiechniętymi, otoczonymi ludźmi, którzy byli świadkami czegoś niezwykłego. Mary przytuliła ramki do piersi, a serce przepełniała radość. Była tam również ręcznie napisana kartka, aby pamiętać, że dobroć zawsze zwycięża. Nie tylko zmieniłeś nasze życie, powiedziała łamiącym się głosem, dałeś nam nadzieję. Keanu uśmiechnął się, patrząc na Liama, który znów kopał piłkę. Zainspirowałeś mnie tak samo, jak ja zainspirowałem was. W międzyczasie Mary mrugała, aby powstrzymać łzy i kiwała głową, czując się głęboko poruszona. Keanu usiadł obok nich, obserwując niebo, które powoli zabarwiło się delikatnymi odcieniami różu i pomarańczy.
Zdała sobie sprawę, że to nie był tylko koniec historii, ale początek czegoś nowego. Czegoś pełnego nadziei, życzliwości i pamięci, że nawet najmniejszy akt dobroci może zmienić życie na zawsze. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, pamiętaj, każdy z nas ma moc, by być taką osobą dla kogoś innego. Prosty gest, miłe słowo, a nawet podniesienie głosu w obronie tego, co słuszne, może wywołać falę, która sięga znacznie dalej, niż nam się wydaje. Jeśli wierzysz w siłę dobroci, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał. Nie przegap jutrzejszego odcinka, w którym przedstawimy kolejną inspirującą historię, która ogrzeje twoją duszę. W komentarzach zostaw słowo zaufanie, aby przyciągnąć do swojego życia dobre rzeczy.